Zawiązali spisek przeciwko potężnemu i można powiedzieć pełnemu, bardzo zasobnemu sektorowi energetycznemu, wielkim korporacjom. No to chyba bez sensu jest, prawda? Wydaje się raczej, że jeżeli by rzeczywiście byli tacy interesowni i chcieli spiskować, to raczej daliby się po prostu kupić. Nie wiem, czy to jest jakiś argument, ale dla mnie też jak najbardziej jest. A to niespodzianka. Zwalnia, albo być może zwolni, w każdym razie są już pierwsze jaskółki, sektor BSS, Business Service Sector, czyli te wszystkie piękne mordory, biznes, które się zajmują outsourcingiem biznesowym, zaczynają tutaj się obawiać, że wprowadzane czy planowane do wprowadzenia zmiany w ZUS-ie, a więc zwiększenie tej sławnej 30-krotności ZUS-owskiej, spowoduje wzrost kosztów wynagrodzeń, jednocześnie spowoduje, że pracownicy mają zarabiać, czy mogą zarabiać mniej i w związku z tym nowi inwestorzy powstrzymują się. Tu jest mowa o dwóch jakichś projektach ze Stanów Zjednoczonych z otwieraniem nowych centrów serwisowych. Znowu, no, to jest ciekawa bardzo sprawa, nawiązująca do tych też kwestii, której tak wielu biznesmenów się u nas obawia, więc kwestie ryzyka politycznego, które jakoby biznesu nie obchodzi, ale jak najbardziej widzimy obchodzi, bo przecież te zmiany w ZUS-ie są spowodowane programami socjalnymi, tak, które coraz więcej kosztują i na które trzeba znaleźć finansowanie, więc chociażby najprościej jest znaleźć w ZUS-ie, tym Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, który jest raczej takim krypto, można powiedzieć, zakładem krypto urzędem skarbowym. No więc to jest zresztą ta pułapka niskich płac, o której się wiele mówi, jest taką, można powiedzieć, bardzo słabą stroną polskiej gospodarki. Skromnie ja od dawna uważam, że można powiedzieć to ekscytowanie się tymi nowymi wieżowcami, w którym otwierają się te centra usług wspólnych, niespecjalnie miało swoje podstawy i wcale nie jest powodem do tak wielkiego optymizmu, bo nadejdzie moment, kiedy polscy pracownicy staną się po prostu za drodzy i będzie bardzo łatwo te centra usług wspólnych przenieść do krajów, gdzie są po prostu pracownicy tańsi i mamy tego pierwsze jaskółki, więc z jednej strony no nie chcemy powiedzieć niech jadą, bo to oczywiście są miejsca pracy i też przyczyniające się do wzrostu gospodarczego, tego mitycznego wzrostu gospodarczego, tego mitycznego wzrostu PKB, ale z drugiej strony to jest droga donikąd i im prędzej to zrozumiemy, tym lepiej, chociaż wydaje się, że to od początku można było zrozumieć. I znowu wracamy do kwestii edukacji, rozwijania własnych firm, rozwijania własnej technologii, które nie będą, albo w każdym razie nie będą tak chętne do tego, żeby gdzieś się relokować nieustannie do krajów tańszych, bo to wcześniej czy później musiało nastąpić i teraz na skutek określonych decyzji politycznych być może zaczyna następować.
Już 3.10, a więc pojutrze wyrok Trybunału Sprawiedliwości w sprawie kredytów frankowych. To jest bardzo ciekawe, bo to jest, można powiedzieć, epokowa decyzja w olbrzymim impakcie na polski rynek finansowy, a jakby rynki finansowe przycichły i nawet w gazetach niespecjalnie o tym czytamy, a chociażby już na mediach społecznościowych widzimy kancelarie prawne, które w cudzysłowie pomagają, a może i pomagają, w sumie dlaczego nie, frankowiczom, organizują wspólne oglądanie wyroku TSUE w sprawie kredytów frankowych. To bardzo ciekawe. Już niedługo się przekonamy, jaki wymiar ma to ryzyko. 1 października, o tym przypominamy, przedostatni dzień, a właściwie już ostatni dzień Powstania Warszawskiego, bo z 2 na 3 października w nocy zostało podpisany w 1944 roku oczywiście akt kapitulacji. Tak jak już mówiłem wielokrotnie i pisałem na Ryzykonomii, chętnie świętujemy ten dzień wybuchu powstania, a bardzo niechętnie dzień jego upadku, jego klęski. A dzisiaj jeszcze 1 października Warszawa broni się. Jeszcze, mimo że są prowadzone już negocjacje, jeszcze trwa ostrzał, jeszcze trwają na ulicach Warszawy walki. I o tym jeszcze pewnie napiszemy i przypomnimy, żebyśmy pamiętali nie tylko o wybuchu powstania, ale i o jego zakończeniu. I na zakończenie 13.10 przełam opory, idź na wybory.